Dzisiaj będziemy zabezpieczać moją tajną bazę. Karta. Ale nie. Już mam skaner na moją twarz w sumie. I to myślę, że starczy, bo żaden inny gracz nie będzie mógł z tego skorzystać, ani z wejścia, ani z wyjścia. I propos skrzynek. Skrzynki powinny być na kod. Te skrzynki możemy sobie wyrzucić. I będzie oto tu wejście. To będzie skrzynka bardzo trudnym kodem, czyli 3219. Zobaczcie, 3219. Kod 3219, 3, 2, 1, 9, bum. Gotowe. Mamy tu to wszystko. Mam też taką walizkę na kod, którą możemy nosić przy sobie. Tutaj kod to będzie też 3, 2, 1, 9. Bum. 3, 2, 1. I to się robi i to jest to się pisze od innej strony, od jakiej się liczy, a więc mniejsze. I możemy też kogoś straszyć, ponieważ możemy być przebrani za szkieleta. Nie wiem, jak to będzie wyglądać tym serio za szkieleta, bo ja nie tego nigdy nie... Nie, to nie <laughs> tylko taki o. No. Jeśli ktoś tu wejdzie i zgadnie, to będzie wielka lipa. Zdajmy widzowie, ale nie, lepiej widzę. Teraz dajmy, że ja dopiero jeśli się na to jeszcze raz popatrzę, to wtedy to się zamknie. I patrzę, widzę, ja się na to patrzę to i to się nie zamyka samo. Ja na to jeszcze raz popatrzeć. To jest, widzę, bardzo fajne to są rzeczy. I poza tym to powinno być zrobionego z materiału. I tak, żeby... I tutaj dajmy szyby, ale one będą patrzone oczywiście. Trochę dajmy tutaj szyb.
Ale będzie bardzo dużo bedrocka. Bo bedrock to jest niezniszczalny materiał w Minecrafcie. I tego już nikt nie da rady przebić. I też od podłogi, bo ktoś by się mógł od podłogi włamać. Ale nie, bo te szyby też się da rozwalić TNT. I mam też takie drzwi niezniszczalne, które też się da rozwalić do TNT. To jest tak bardzo bezpiecznie nie jest. Ale kto by pomyślał, że rzeczy, których się nie da rozwalić nawet kilofem, to można rozwalić TNT. No chyba że ktoś zna tak tego moda jak ja, to ktoś ten by już mógł to zrobić. Od podłogi barykadowane, że to będzie naprawdę bardzo sezon. I nikt oprócz nas nie będzie mógł tego otworzyć ani zamknąć. I od najważniejsza rzecz, kamery. Kamer tu nie będę stawiać. Ej, czemu tu mamy? Tu też możemy ustawić coś na kod. Ej. Ej, to jest telefon alarmowy. I hasło to jest telefon alarmowy i hasło 112. 1, 1, 2, pum. Halo? 1, 1, 2. Halo? Halo? Dobrze. Niech ktoś tam gada. Ktoś chce się włamać do naszej bazy. To będzie pa, pa. Zostawcie łapkę w górę, zanim ja umrę. No, zdążyliście. <laughs> Zdążyliście zostawić łapkę w górę. Jak nie, to widzicie, co się ze mną stało, papa.